Halo, halo, dzień dobry, witam w kolejnym odcinku z gry Food Gang. Lecimy sobie, moi kochani. Dzisiaj spróbujmy dobić do 200 łapek w górę. Liczę, że wam się uda. Dzisiaj testujemy postać, oczywiście będziemy tutaj grali burgerkiem, ale póki co spróbujmy zrobić tą misję numer 2, bo nagrywam odcinek po odcinku, więc oczywiście też przy okazji zapraszam was na Instagrama, a my tutaj lecimy. Bądź pierwszym, który zdobędzie punktów 5. Inną mapę nam wylosowało, więc jest duża szansa, że nam się tutaj poszczęści i uda, co nie? Tak, na to właśnie liczymy. Dobra, ależ bombardowanie, no ciężko jest tą postacią. Nieźle jest tutaj wykombinowane jakby. Nie jest łatwo, ten chłop z piłą jest najgorszy. Ja tutaj po prostu uciekam, uciekam, a chłop i tak tnie jak szalony. Dobra, udało mi się zabić, mamy 3 punkty. On mnie wykończy, no wiedziałem, że pan Burger mnie wykończył, więc jakby łapki w górę, łapki w górę, moi kochani. Robimy, żeby szare łapki stały się niebieskie, żeby ich było jak najwięcej, bo fajna seria, fajne odcinki i w ogóle jest fajnie, więc jakby uciekajmy, uciekajmy, co tu się dzieje, halo? Okej, dobra, dobra. O, no, nie tnij mnie, proszę, nie tnij mnie. No i niestety, dobra, zabiłem kogoś, ej, w ogóle zabiłem kogoś, mam 3 punkty, nie, dobra, mam 4 punkty. I piąty punkt, błagam, piąty punkt. Zwycięstwo, ale nam tu się udało, słuchajcie, ograliśmy ich. Ograliśmy wszystkich. Mamy to z Wiktorii. Ananas wygrał. Ananas wygrał, dostałem 200 monet i mamy kolejny. Team Battle, but everyone play Haka. Okej, czyli teraz mamy misję, wszyscy grają Haka. Okej, nie ma problemu. Da się to oczywiście zrobić. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Trzeba być tym, który zada najwięcej obrażeń i najmniej razy zginie, czyli mną. No i właśnie, widzicie, ani razu nie oberwałem, a oni już zginęli. Pięknie. Mogą kombinować jak chcą, ale nie mają ze mną szans. Ja jestem mistrzem haka. Proszę bardzo. Haka! <laughs> Dobra. Dobra, pyk. Ojej, oj, tutaj jakaś agresja widzę, ale 4-1, no jakby bardzo dużo już obrażeń otrzymali i też jakby oni w ogóle tutaj praktycznie się nie bronią. Więc mamy szansę to wygrać. Jeszcze minutę musimy się utrzymać, więc auć. Więc jakby bardzo dobrze nam poszło. No i te daily questy jakoś tu powoli idą, powiem wam szczerze. Okej, 6-3. No, kombinują tutaj, kombinują, ale no szans nie mają, bo jakby nawet jeżeli teraz zginę, to jest 7-4, ale teraz 7-5. Ej, robi się niebezpiecznie. Czy nasi przeciwnicy tutaj nauczyli, jak się gra? To jest aż dziwne, żeby im tak dobrze tutaj szło. Dobra, 9-5. Dobra, proszę tutaj, mój sojuszniku, nie atakować mnie, dziękuję. Dobra.
Dobra, ja ich omijam, patrzcie, jak ich robię. Ja sam ich robię. Boom. Boom. 11-6, 16 sekund. No chodźcie. Zapraszam was tutaj. Spotkamy się na patelni. Zapraszam. <laughs> No, oj, biedni przeciwnicy, biedni przeciwnicy. Dobra, może nie aż tacy biedni, bo mnie tutaj jednak pokonali mimo wszystko. Ale jednak biedni, ale jednak biedni, bo no zobaczcie sami, co ja im tutaj robię. Wygraliśmy to pięknie. Kolejny quest zrobiony. Wow. Idzie dobrze, idzie bardzo dobrze. Podwójne zwycięstwo. Podwójne zwycięstwo i za to dostaliśmy lodówę, a w lodówie coinsy oraz punkt do Billy'ego. Łe, 1 versus 3, misja czwarta. W ogóle zobaczcie, jest 7 misji. Okej, więc jakby mamy 1 versus 3 musimy wygrać i dostaniemy fioletową lodówę. Fioletowa lodówa, słuchajcie, to już nie są żarty. <laughs> 1 versus 3. Okej, dobra. To będzie ciekawe, powiem wam szczerze. 1 versus 3. Ale że aż tak? No w teorii mamy więcej przeciwników do zabijania. W teorii mamy więcej przeciwników do zabijania, a oni mają mniej, więc jakby no prawdopodobnie nie da się tego przegrać, tak mi się wydaje. Ale kto wie, nigdy nie wiadomo, co nie? Trzeba uważać tutaj, bo oni też jakby się nie leczą, więc no myślę, że będzie dobrze. Zobaczcie zresztą sami. Zobaczcie zresztą sami, jak pan Papryczka wchodzi w nasze tutaj bumerangi ładnie. Dobra, dołem idziecie, teraz górą trochę. No dobra, kombinują tutaj, cwaniakują trochę. Ale oberwałem, dobra, 3-2. Okej, wracamy. Dobra, oj, tak, właśnie o to chodzi. Chodźcie wszyscy w mojego bumeranga, który bije po prostu wszystkich przeciwników. 5-2, dobrze. Okej, no i co? No i co, panie Papryczko? Co, panie Papryczko, tutaj kombinujesz? Proszę takich rzeczy tutaj nie kombinować, bo i tak pan zginie. <laughs> Dobra, cyk. Ua, pięknie. No i nice, udało się. Udało się, back in one. Mamy to, dobra. Znaczy prawie mamy to, 7-3 jest, więc jakby jeszcze mogę zginąć, ale jeżeli dobrze to wykombinuję, to prawdopodobnie nie zginę, a ktoś od nich zginie. No i właśnie tak chyba to wykombinowałem w tym momencie. Tak jest. A nawet dwie osoby może zginą od nich. O, i proszę bardzo, questik będzie wykonany. Pyk. Dzień dobry. No i pięknie, udało się. Udało się, mamy to. Zwycięstwo zrobione. No i pięknie. Fioletowa lodówka na horyzoncie, moi kochani. Otwieramy ją. Czyżby tutaj była nowa postać? 3 itemy. Dobra, do burgerka mamy tutaj punkty, do Toniego i do Haki. Kurde, nie ma. Free for all battle. Dobra, lecimy z kolejną bitwą. Niestety nic nie dostaliśmy fajnego, więc zwykła bitwa, każdy na każdego, którą musimy tutaj jakby po prostu wygrać. Ej, Sushi, nie atakuj mnie aż tak mocno. Dobrze?
No, bo ja będę musiał tutaj w ten sposób przyatakować. No i zginąć. To mnie najbardziej martwi, że mogę tutaj zginąć. Oni też między sobą się biją, więc też trzeba tutaj uważać na to, na pewno. Dobra, jestem w moim legendarnym miejscu. No podskocz, no podskocz, czekam. Mhm. Mhm. Kurde, zginąłem. No to jest najgorsze, kiedy bijesz sobie przeciwnika, a ktoś inny ci go okradnie i przez to nie zdobywasz punkciochów, bo ktoś ci zabija twojego ulubionego przeciwnika. 3 punkty mam. No dobra, znowu przegrałem. To będzie ciężkie, to będzie ciężkie, bo tutaj jednak jest zbyt duży chaos. 3 punkty. Dalej mam 3 punkty. To kto zabił? Kto zabił? Halo? Ja powinienem, mi to powinno <laughs> zaliczyć, tak mi się wydaje. Dobra, 4 punkty. Zginąłem, dobra, 4 punkty ma jeszcze tamten. Dobra, wracam, wracam. Dobra. 5 punktów. Aha, dobra, to kto ma więcej, bo jeszcze 28 sekund. Dobra, to bijemy się dalej, tak? Tak to rozumiem, bijemy się dalej. Dobra, o ty, najgorzej na świecie, kurde. Tak zginąć? Tak niefortunnie zginąć? No niewiarygodne. Dobra, cyk. O. Czyżbym dwóch załatwił? Tak jest, 7 punktów. Chyba to mamy, chyba jednak się udało. 4 sekundy, nie ma nikt więcej niż... Ten chłop ma 7, prawie 0. Dobra, time out, udało się, <laughs> wygrałem to. Ej, dobrze to zrobiłem, dobrze to zrobiłem, widzowie. Bardzo dobrze. Mamy zwycięstwo. Dobra, jakieś punkciochy tutaj dostaliśmy. No i co, mamy Mission 6. Peace the last one. Okej, za 7 godzin dopiero będzie następna misja dostępna, więc musimy sobie tutaj poulepszać nasze postacie. Zupgrade'ujmy Burgera, zupgrade'ujmy Waltera. Ile się da. Monet mamy sporo, więc jakby możemy sobie na to pozwolić. Pięknie. No i dobra, zagramy sobie naszym burgerkiem, no i zagramy sobie zwykłą bitwę w kuchni, ponieważ tutaj musimy też nafarmić tych skrzyneczek, więc to jest nasz cel. Bitwa w kuchni. Dzień dobry. Będzie bitka w kuchni. No. Czuję, że może być ciężko. Ja tutaj będę musiał bardzo atakować. Bęk. No niby taka dobra, super fajna postać, ale tylko z wyglądu niestety jestem, bo tak biję na blisko, więc jakby na razie jestem słaby, a przeciwnicy są turbo mocni, więc jakby musimy tutaj to zrobić w takim stylu, żeby się tutaj pozbyć tych przeciwników bardzo szybko. Dobra, leczenie mamy. Dobra, ale to mi za dużo nie dało niestety. Dobra, ale rozwalony, pięknie, dobra. 6-3. Co ty kombinujesz tutaj? Ale dobra, przywaliłem mu, to też się liczy, że ja mu przywaliłem, a on w tym samym czasie mnie zabił, więc jakby spoko. Coś za coś, co nie? Coś za coś.
No, ale że takie rzeczy? Dobra, leczymy się. Dzień dobry. Bum. No nie, 6-5. 6-5, dobra, 7-6. Okej, nie jest źle. Musimy tutaj panem burgerem pokombinować trochę. Aha. Aha. No, come on, dobra, 8-6. 13 sekund. Czy warto się z nimi bić teraz? Chyba nie. Uważam, że nie warto. 8 sekund. Wolę uciekać. Wiecie co to jest? To jest dobra taktyka. Taktyka na uciekanie. 4, 3, 2, 1. No i pięknie. Haha, jeszcze tutaj chciał do mnie strzelać, ale mu się nie udało. Widzicie, tutaj dobrze wykombinowałem. 5 pucharków zdobyte. No i lodóweczka do otwarcia. No dobra, mamy lodówkę, otwieramy ją i proszę nową postać. Proszę, proszę, proszę. Nie ma nowej postaci, kurde, jeszcze jest trochę fighterów tutaj do odblokowania, jak sami widzicie. No jest trochę, jakby chciałbym ich odblokować, ale niestety tutaj może być ciężko, więc lecimy sobie z kolejnym tutaj oczywiście poziomem. No i zobaczymy, jak nam pójdzie tym razem. Mam nadzieję, że równie dobrze. Mam nadzieję, że przeciwnicy nie będą jacyś super turbo trudni do pokonania. Chociaż nie wydaje mi się, żeby byli ciężcy. Chociaż... No, ten z piłą. Niebezpieczny tutaj. No właśnie, no właśnie, kurde. Może być ciężko, ale dobra, jakby sobie myślę, że poradzimy tutaj bez jakichś większych problemów. Siema, co tam Walter? No, ten z piłą jak tutaj się odpalił. Nie za dobry jesteś przypadkiem? Halo? Chłopiec za dobry. Dobra. Pięknie, 4-2. 4-2 to dobry wynik, tak. O, leczenie. Darmowe leczonko. Nic tylko wejść i się leczyć, kurde. W tej grze leczenie jest naprawdę bardzo, bardzo mocne. Nie ma co ukrywać. Co ty tak tniesz tą piłą? Przegram przez niego, przez tego... Kurde! Dobra, 4-6. No to już nie jest dobry wynik. Dobra, 5, ok. I 6-6. Dobra, mamy teraz jakby niewielką przewagę w teorii. Ponieważ mamy leczenie, ale... 2 na 1? Ale też potrafię bić, ja też potrafię bić. Co wy myślicie, że nie umiem? Och, 6-8. No i znowu 7-8. I teraz będzie 8-8, znając życie. Tak jest, 8-8. Czyli będzie remis, niestety. Chyba że pokonamy tego gościa z piłą, który zaczyna nam tutaj... Oj, nie, 2 na 1 było. Niestety timeout. Przegraliśmy to. Przegraliśmy to, kurczę, no. Niestety przegraliśmy. Lodóweczki nie będzie, więc będziemy musieli zagrać kolejny mecz. A więc lecimy kolejny mecz. No tym razem, no trudną sobie postać wybrałem, powiem wam szczerze. Trudną sobie postać wybrałem do grania. Więc jakby kto wie, co się tutaj wydarzy. Tego nie wie nikt. Tego nie wie nikt. Okej, cyk. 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 Okej, pięknie.
Okej. Okej. No dobra, 3-1. Dobrze się zapowiada, dobrze się zaczęło. Dobrze się zapowiada, dobrze się zaczęło, co nie? Dobra. Dobra. Dobra, okej, pięknie. Pyk. No chodź, no chodź się bić. On się leczył, czy mi się wydawało? Nie, wydawało mi się chyba. 4-3. Dobra, atakuj, panie Brokule, atakuj. Ile sił, ile sił. <laughs> Trzeba atakować tutaj naszych przeciwników, tak jak sąsiad właśnie zaatakował tutaj wiertarką. Co jest grane, słyszeliście to? To jest jakaś masakra. Chłop oszalał, co nie? Atak wiertarą. Halo, panie sąsiedzie, proszę przestać. <laughs> Tutaj takie rzeczy. No dobra, musimy zagrać jeszcze jeden mecz. Tamten niestety był przerwany, ponieważ sąsiad tak się wiercał głośno, że nie dało się po prostu nagrywać. A więc dobra, lecimy po raz kolejny. Znowu kuchnia, więc tutaj jest szansa, że przegramy, ale już teraz lodówkę dostaniemy, więc jakby spokojnie. O to się nie musicie martwić. Tylko musimy tutaj oczywiście, no wiadomo co zrobić. No wiadomo co zrobić, tak? No wygrać, wygrać musimy. Musimy po prostu wygrać. To jest jakby nasz cel. Siema. Siema. Oj, oj, oj. No i zginąłem. Kurde, starałem się jak mogłem, ale niestety zginąłem. Ale nie ma się czym przejmować. Jakby tutaj możemy sobie dalej poskakać i oczywiście rozwalić przeciwników. Trzeba po prostu pokazać skilla, ale się chłop rozgrzał, co nie? Dobra, zapraszamy. Tutaj jest jakiś Igor tutaj. Igor Cwaniak. Okej. Bęk. Okej, dobra. Okej. Ten sposób. Takie rzeczy tutaj, tak? Mhm. Mhm. Dobra. Dobra. Okej, 7-4. Bardzo dobrze nam idzie. Jestem zadowolony z wyników, jakie tutaj osiągamy. Zwłaszcza tutaj podczas leczenia. Ajajaj. No chłop niestety nas pokonał, ale dobra. 7-6. Myślę, że oni teraz są na low HP, dokładnie. Nie mają się jak uleczyć, więc ja ich tutaj rozwalam. Jest 9-6. I w ten oto piękny sposób mogę się po prostu wycofać z walki, uciec jak najdalej i wygrać. Tak więc patrzcie na to. 5, 4, 3, 2, 1. Ja sobie tu będę czekał. O, siema. I nic nie będę musiał robić. Timeout, udało się, wygraliśmy to i zdobyliśmy tutaj kolejną lodóweczkę, którą za chwilę sobie otworzymy. No i dobra, otwieramy lodóweczkę, a w lodóweczce uwaga, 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 niestety nie ma nowej postaci, więc jedyne co nam pozostaje to ulepszyć sobie tą postać, którą mamy. No i co, będziemy kończyć ten odcinek, więc mam nadzieję, że się oczywiście wam podobało. Zapraszam na kolejne odcinki, na ekranie wyświetlają wam się dwa aktualne filmy, które możecie sobie obejrzeć. Zasubskrybujcie kanał, no i oczywiście wbijajcie na Instagrama, link znajduje się w opisie. To tyle, do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!